Cześć, z tej strony Haczka, a dziś czas na kolejny odcinek o zapomnianych krainach. Dziś będzie krótko, ponieważ organizacja, o której chciałabym wam opowiedzieć, jest niezwykle rzadko spotykana, bardzo egzotyczna i no i dość niewielka. Tak naprawdę wspomniana została w jednym podręczniku Champions of Valor do D and D trzy i pół, no i mowa tutaj o kłotarczach. No i w waszych głowach pewnie pojawia się pytanie, skoro jest tak niewielka, to dlaczego w takim razie robimy o niej osobny film? No i sprawa jest dość prosta. Zapomniane krainy są bardzo magicznym światem pełnym różnego rodzaju stworzeń, no a piąta edycja D and D udowodniła, że będzie ich nieustannie przybywać. Możecie o tym posłuchać na przykład w filmie od Ediego, no i w zasadzie w różnych filmach o egzotycznych rasach. Wszystkie te istoty zrzeszają się w pewnej organizacji. Jak wspomniałam, wiemy o niej bardzo niewiele, zaś posiadane dane dotyczą roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego czwartego według Rekuby Dolin, czyli sto dwadzieścia lat temu. No, wiele mogło się zmienić i zapewne wiele się zmieniło. No dobra, ale czym są kłotarcze? Są to, w zasadzie jest to zorganizowana grupa dobrych potworów robiących dobre uczynki. Przy czym dobre uczynki to nie mam na myśli walki ze złem. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym roku niezwykle wzrosła liczba wyznawców Lurue, Nobaniona i Selune. Większość członków Kłotarcz uznawała te byty za swoich patronów. W tym czasie wzrosła też oczywiście liczba złych potworów. No i w odpowiedzi Kłotarcze zjednoczyli się, aby skoncentrować swoje wysiłki. Zorganizowali się więc w komórki, które wojowały ze złem. Używali przy tym humanoidalnych posłańców, aby przekazać swoje plany innym komórkom, do których sami nie mogli dotrzeć, no ponieważ potwory mają tendencję do przyciągania zbyt dużej uwagi na drogach zbudowanych przez ludzi. Wszystko to przez to, że wielu nieświadomych ludzi często myli członków grupy ze złymi potworami, no i próbuje ich zabić. No i przecież nawet doświadczony awanturnik może pomylić dobrego wilkołaka z tym złym. Mimo tego podziału na komórki większość członków działa samotnie, zbierając się w grupy, no i w przypadku większych zagrożeń to się to najczęściej dzieje. Wszelkie sprawy rozwiązują podobnie jak harfiarze, poza zajmowaniem się polityką i utrzymywaniem wpływów, ponieważ robią wszystko, by nie zwrócić na siebie nadmiernej uwagi. Bycie na widoku wiąże się z ryzykiem utraty członków, a na to kłotarcze nie mogą sobie pozwolić. No i w przeciwieństwie do harfiarzy nie posiadają stałych baz, raczej półtrwałe obozowiska, na co wskazują łatwo rozpoznawalne naturalne punkty orientacyjne. Bazy te służą jako miejsca oddawania głosów, ponieważ kolejne kierunki działania obierane są przez głosowanie. Głównym zadaniem zaś jest utrzymanie czujności i obserwowanie właśnie zło-, złowrogich potworów, no i zgłaszanie ich działań przełożonym i ewentualnie ewakuowanie także ludzi z bardziej niebezpiecznych rejonów Faerunu. Oczekuje się, że poszczególni członkowie będą patrolować terytorium wokół swego miejsca zamieszkania co czwarty dziesięciodzień. Członkostwo w kłotarczach nie wiąże się z płaceniem żadnych składek. Jednakże zbierane są magiczne przedmioty, które uda im się zdobyć. Zawsze preferowane są te, które są szczególnie przydatne na niehumanoidów. Przykładem niech będzie przystosowana dla warnika zbroja, mikstury uzdrawiające, zwoje czy magiczne przebrania.
Organizacja posiada stosunkowo duże zasoby bogactwa, z których może czerpać, jednakże jest ono rozrzucone po różnych norach i kryjówkach, które są przystankami dla jej członków. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym roku grupa liczyła zaledwie trzystu członków, zaś o jej istnieniu wiedziało nie więcej niż trzysta innych osób nie będących jej członkami. Jednakże w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku sytuacja mogła się zmienić. Wraz z uderzeniem plagi czarów wiele magicznych stworzeń zginęło, a jeden z patronów grupy, Nobanion, stał się złą os- istotą. No i na szczęście drugie rozdarcie naprawiło większość, a Nobanion znowu jest dobry. Jednakże nie, nie, nie przywróci to szkód, jakie plaga czarów odcisnęła na kłotarczach. Nie wiemy, ilu jest ich teraz, jednakże nigdy nie było więcej niż czterdziestu członków w jednym miejscu i w tym samym czasie. Dzięki temu grupa zachowuje swój niski, taki tajny charakter, no a nowe istoty mogą dołączyć, gdy uzyskają na to zgodę trzech starszych członków. No i tutaj też głównym warunkiem jest złożenie przysięgi na wierność. Na czele organizacji stoją trzy osoby. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym roku był to paladyn Wemik, Kulkulan, który zapewne już nie żyje. Drugą osobą była Brena Białobrewa, kobieta wilkołak, która też zapewne już nie żyje, a trzeci był jednorożec znany światłem gwiazdy polarnej. Ten ostatni zapewne żyje, ponieważ jednorożce potrafią jednak przeżyć tysiąc lat. Mimo tego wszystkie decyzje są nadal podejmowane metodą głosowania, więc ci dowódcy to tak naprawdę przedstawiciele. Choć ostatecznie i tak praktyka pokonuje teorię, ponieważ decyduje tu liczebność danej rasy. Mniej liczne ustępują w głosach większym, dlatego często grupują się samodzielnie, aby mieć szansę wysłać swojego przedstawiciela. Powstało więc tak naprawdę pięć ugrupowań wewnątrz Kłotarcz. Pierwszym z nich jest właśnie Biała Wataha, zbierająca dobre wilkołaki, które wyznają Selunę. Można je rozpoznać po białym lub na przykład szarym futrze, gdy są w formie hybrydy. W czternastym wieku dowodziła nimi właśnie wspomniana Brena Białobrewa, choć przygotowała do, do przywództwa swego syna Brenwola. Nie wiadomo jednak, czy Biała Wataha nadal istnieje i kto nią dowodzi, ponieważ likantropia nie wydłuża życia zarażonego, więc zapewne Brenwol też już nie żyje. A biegacze z Fertną to tak naprawdę będzie druga grupa, do której zaliczamy część migopsów. Grupa zwana Kościaną Szarżą zrzesza jednorożce, a do grzmiącej jazdy należą centaury. Zaś Aerie Burzowego Wichru to będzie grupa ogromnych orłów. Wrogami Kłotarcz są złe organizacje, szczególnie ludzie czarnej krwi, czyli zgrupowania mm, linatropów wyznających Malara, sam kult Malara, kult Smoka, Zentajmowie, wszystkie kulty beholderów i organizacje, które zrzeszają złe potwory. Do tego wszelkie orki, gobliny, szczególnie złe smoki, ponieważ te potrafią niszczyć ogromne połacie terenu. No i do tego nienawidzą oni czerwonych czarnoksiężników za stworzenie czarnych jednorożców. Jednakże kłotarcze mają też swoich sprzymierzeńców. Przede wszystkim zalicza się do nich kościół Lurue, Selune i Nobaniona, ale poza nimi dobre plemiona barbarzyńskie, grupy tropicieli i kręgi druidczyne. Jeśli chodzi o kłotarcze, to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie sprawdzić reszty naszych materiałów. Do zobaczenia. Narka.